Cześć, witajcie, ja jestem Godon i to jest mój pierwszy filmik na kanale. Jak widać, buduję tutaj skład. Jest to skład oparty na lidze. Jest to skład oparty na lidze angielskiej. Jak widzicie, są tu naprawdę zawodnicy tylko i wyłącznie tacy drodzy, jakby to powiedzieć. Zaliczymy Sania, którego teraz widać, ale nie o to, nie o tym. Czy no teoretycznie o tym, no. Dobrze, co chciałbym poruszyć? Jest to mój pierwszy filmik na kanale i od razu mówię, ta drużyna jest naprawdę droga, ta drużyna kosztowała dokładnie 1 310 200 coinsów, czyli że naprawdę bardzo dużo na takie, jakby to powiedzieć, standardy. Tutaj widzicie jeszcze innego piłkarza nie z ligi angielskiej, ale on nie będzie uczestniczyć nie będzie jakby wspomagać tej drużyny, ponieważ robię drużynę z piłkarzy, których trafiłem w paczce. No i właśnie go, Soldado, właśnie go dzisiaj trafiłem w paczce. Bardzo się ucieszyłem, kiedy go zobaczyłem. Jak to by się nie ucieszył. Piłkarza wartego około 100 tysięcy, pewnie teraz pletę jakieś głupoty, ale mniejsza z tym. O, jeszcze nie wspomniałem menadżer Roberto Mancini. Co tu mogę powiedzieć o tej drużynie? Drużyna doskonała na pewno, no bardzo droga. Pierwszy skład kosztował dokładnie 1 134 250 monet, a z rezerwą 1 310 200 monet. Tak więc jest to naprawdę suma ogromna. Naprawdę. Suma bardzo duża. No i co tu? Jeszcze tylko pokażę piłkarza, który ma rozegrane najwięcej meczy. To John Terry ma 1242 rozegrane mecze. Przepraszam, 1243 rozegrane mecze. I właściwie to nie ja tyle meczy nim rozegrałem. I no, i to by było na tyle. Ta drużyna jest naprawdę droga i naprawdę dobra. Dziękuję wszystkim. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Z tej strony Godon. Do widzenia.